Stanęliśmy trochę zatankować. Kupiłem trzy hot dogi, bo to są głodomory.
Włączyłem.
Jezdemy?
Jedzemy.
Co tak strzela?
No nie wiem.
To nagrałem.
Wracamy z kluczyków już. Było jak było.
Tak.
Dobrze było.
Fajnie, Igor mówi, że było. Zawsze jest fajnie, nie? Nabrał sobie zabawek.
Ta.
Może za daleko trochę. Nabrał sobie zabawek <clears throat> i nawet nie wyjął z, ple z plecaka ani z torby żadnej zabawki. Nie, Igorku?
Co ty kłamiesz? Ja wyjąłem.
Co ty? Jo, wyjąłeś.
Nie wyjąłeś właśnie. Plecak nawet zamek miał nierozsunięty, syneczku.
No właśnie. Tylko wozimy te zabawki niepotrzebnie.
Ciągle się... Tak. Tylko z przyczepką będziemy jeździć.
W Hechle żeśmy nie byli.
<clears throat>
Objazdówki nie zrobiliśmy po Hechle. To jest zaniedbanie straszne, ale dwa dni to nie ma co. No ja nawet zapomniałem, że można by do Hechla... Ale kiedy w sumie? <clears throat> Na tą pustynię mogliśmy jechać tam od Hechła strony.
No, to mówiłam wam wczoraj, nie?
Fajnie było na...
Ale byliśmy od klucz strony i też było dobrze. Fajnie na pustyni było?
Też było.
No.
Fajnie, nie?
Gorący piach, no.
Hm.
Strasznie, ja nawet go nie czułem.
No widzisz. Następnym razem jak teraz przyjedziemy, to pojedziemy od strony Hechła, zobaczymy.
No tam jest mało chodzenia, bo tam od razu się praktycznie wjeżdża, nie? Tylko, no.
No, no tak, no tam jest mało. To te, też mogliśmy tutaj wjechać, ale...
Dominika ciągła nas jakimś lasem.
No ale tu z Donią mogliśmy zejść po tych y, ścieżkach takich, y, co nie chciałaś schodzić.
Ta, mogliście. Mogliście, pewnie, że mogliście. Wszyscy mogliście iść.
Wafle wpadły.
Krakersy.
No.
<laughs> Igor znalazł. <laughs>
Znalazł krakersy
Co mu zrobisz, jak znalazł?
i dziadek stratny, widzisz, jest przez ciebie.
A mają, a mieli przecież dwa, widziałem.
Dziadek dla ciebie kupił, tak mówił mamie, no.
Dwa mieli, no. Tak, dziadek dla ciebie kupił, ale najlepiej, żebyś nie zjadł.
E, głupoty gadasz.
<laughs>
Donia później wszystko wyrzuci.
Donia?
Będzie.
Będzie, zdejmij czapkę w samochodzie, bo niepotrzebna ci.
No i tak wygląda sytuacja, że dzisiaj trzeba jechać do Zjednoczonego Królestwa. Wieczorem jadę, zjem obiad u królowej i wracam z powrotem. Tak, Donia, tak.
Nie ma śmiechu.
Nie, ogląd królową we i wzię, weź ją za zakładnika.
Byśmy pokazali wam, jak tu dość przyjemnie wygląda, ale niestety nie będzie nic widać.
Bo
Bo no będzie pewnie widać tylko co, dziadostwo.
drzewa.
Drzewa albo, albo światło nadmiar.
Właśnie.
Ale nie, teraz jak słońca nie ma, to chyba tak nie, nie wali. Widzisz, to, to moje jeszcze wali trochę.
Czy twoje wali i bagażnik, nie?
I bagażnik, no.
Strasznie? Tutaj to nie, tak?
A tutaj jest tak w miarę. To są rodaki.
Miarę. Tak, to Sławuś pochodzi stąd.
Nie, nie stąd, bo to jak to pochodzi ogólnie. Z jeszcze nawet nie z Klucz, bo w sumie
Nie. Gdzie tam? Wcale nie z Klucz pochodzi. <laughs>
w sumie w Kluczach tylko mieszkałem parę lat.
Tak.
Od piątej klasy podstawówki do, do dwutysięcznego roku gdzieś tak, bo w dwutysięcznym jeszcze mieszkałem. W dziewięćdziesiątym dziewiątym w zasadzie jeszcze mieszkałem, ale to były takie raczej nocowania bardziej niż mieszkania, bo już się wyjeżdżało na różne misje po Polsce, nie?
Tak.
No. To już było... To już była końcówka. Później pojechałem do Ewy i powiedziała, żebym z nią został, bo nie wyobraża sobie życia beze mnie, no i już musiałem zostać z nią, no co? Nie ma...
Został. Jaki ugodowy facet.
Zostałem, no.
Ugodowy facet został.
Stanęliśmy trochę zatankować. Kupiłem trzy hot dogi, bo to są głodomory. Co robisz? Donia mi tutaj samochód pucuje, szybkę, elegancko.
Masz, masz, się nie...
Nie bądź samolubna, nie bądź samolubna.
Ja nie mam takiej długiej ręki, musisz sobie radzić, a nie tam nagrywać.
Trzeba myśleć, a nie coś mi tam kapie pod spodem, nie wiem co. Trzeba zobaczyć, co tam mi kapie pod tym spodem. Cholera jasna, co to może być? Zobaczymy zaraz, cofniemy i zobaczymy. Uciekać, psy.
Te dwa są chyba tysiącem wysp, tak? Te dwa?
Tak, a jeden z keczupem jest. To nie jest w zasadzie Tysiąca Wysp, bo Tysiąca Wysp mówił, że jest wycofany.
No, to dwa i pół.
A to są takie paprykowe.
Jak mogli?
Właśnie, dobra, zobaczymy jeszcze ten. Jak dzieciory smakuje?
Tak.
No pewnie, że smakuje. Nie to co kanapki, nie?
Pewnie.
Kanapki od babci.
A ja zjadłam jedną kanapkę.
Kapało mi tam, kurczę, ta woda z klimy, a ja myślałem, że to coś już się zepsuło. Ale na szczęście jest,
Pod kontrolą.
jest pod kontrolą. Czasami mi na dwójkę tutaj nie działa. Nie wiem czemu, a czasami działa. To nie wiem, od czego to zależy.
Będą
Chyba zależy od tego, że trzeba nowy samochód kupić.
<laughs> Tak myślę.
Hmm. No. Dobra, na razie zostawimy tak jak jest. Na jedynkę czy na trójkę weźmiemy?
Na trójkę weź.
Czwórka, nie, trójeczkę weźmiemy, a później jak się rozpędzi, to będzie na dwójce chyba działać, mi się wydaje.
O. Czwórka huczy trochę, nie?
No dobra. Lutujemy.